Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Z tej strony Andrzej, S Q dziewięć Maria Ewa Ewa, a w kolejnym materiale ląduje na moim stole urządzenie firmy Midland, model G dziewięć Pro. Zainteresowany tematem zapraszam do oglądania. Urządzenie Midland G dziewięć Pro jest to urządzenie przenośne, które pracuje w paśmie P M R oraz w paśmie L P D. Jeżeli chodzi o rynek polski, yy, oczywiście możemy urządzenia tylko używać w paśmie P M R i urządzenia, które są przez producenta, dystrybutora, dokładnie firmę Midland, yy, jakby rozprowadzane na rynek polski, te urządzenia są domyślnie ustawione w trybie P M R. Aby przejść w tryb L P D, trzeba dodatkową kombinację wykonać w urządzeniu, ale tak jak wspomniałem, u nas używamy tego urządzenia tylko w P M R-ze, więc domyślnie to urządzenie po wyciągnięciu z pudełka, oczywiście mówię o urządzeniach z polskiej dystrybucji, jest ustawione w tryb P M R. I do wyboru mamy szesnaście kanałów, szesnaście kanałów w paśmie P M R i dodatkowo mamy już przypisane kolejne jakby szesnaście kanałów, czyli łącznie do wyboru mamy z menu trzydzieści dwa kanały, z tym, że pierwsze szesnaście kanałów jest tak jakby surowe, a kolejne szesnaście z, przypisy-, z przypisanymi kodami C T C S S. Oczywiście pie-, te pierwsze szesnaście kanałów również możemy sobie konfigurować i oczywiście przypisywać odpowiednie kody C T C S S czy D C S. Także tutaj tak to wygląda. Urządzenie w takim kartoniku otrzymujemy, a wewnątrz kartoniku mamy oczywiście papierologię, instrukcję obsługi, jakieś tam folderki i tak dalej, ale to nas pewnie najmniej będzie interesowało. Samo urządzenie, samo urządzenie wygląda następująco. Za chwilę przyjrzymy się mu lepiej. W zestawie mamy klips do paska, czyli takie standardowe wyposażenie, akumulatorki i tutaj akum-, akumulatory to tysiąc osiemset miliamperogodzin, jeden przecinek dwa wolta i są to akumulatory niklowo-wodorkowe. Także w zestawie mamy cztery takie akumulatory. Hmm, oczywiście zamiennie możemy stosować, yy, baterię R sześć, bo to jest dokładnie taki sam format, także jak najbardziej. Doda-, dodatkowo jako opcja można dokupić, mm, taki akumulator zintegrowany w formie jakby, yy, tutaj całej wkładki do tego urządzenia. Yy, także tutaj też jest taka możliwość. W zestawie oczywiście ładowarka, ładowarka sieciowa.
I mamy tutaj stację do ładowania, czyli takie coś. Tutaj podłączamy ten zasilacz i urządzenie wkładamy do ładowania. I tak to mniej więcej wygląda. No niestety na tą chwilę Midland nie wypo-, nie wyposażył urządzenia w gniazdo U S B C do ładowania. No szkoda. I tak, samo urządzenie, ja może tutaj od razu włożę w międzyczasie te akumulatory, żeby też pokazać, jak to się świeci, jak to wygląda. Samo urządzenie, powiem Wam szczerze, że jest całkiem fajnie wykonane. Pierwsze, co się od razu rzuca, to tutaj jest taka uszczelka na pokrywę od baterii. I jak producent deklaruje, urządzenie ma normę I P X cztery, czyli jest takie kroploszczelne, pyłoszczelne, kurzoszczelne. Także to, to na pewno na plus. I tak, mamy na froncie duży wyświetlacz. Wygląda to następująco. Te cyfry tutaj i wszystkie w ogóle informacje na wyświetlaczu są bardzo dobrze widoczne oraz czytelne. Mamy wszystkie ikony, które tutaj nas informują o poszczególnych funkcjach, jakie są uruchomione w urządzeniu. Kanał, jaki poziom naładowania baterii, jaka moc. O, tutaj też muszę zaznaczyć, urządzenie posiada, posiada możliwość nadawania z pół wata bądź dziesięć miliwatów. W paśmie P M R oczywiście. Bo jeżeli chodzi o L P D, no to jest tutaj dziesięć miliwatów i nie ma możliwości zmiany na większą moc. I tak, z góry urządzenia mamy oczywiście wyświetlacz, o którym mówiłem, przycisk menu i tutaj do wyboru mamy sporo różnych funkcji, między innymi właśnie ustawianie Roger Beepa, dzwonki do wyboru mamy takie po-, powiadamiające, przywołujące drugie urządzenie, kody C T C S, S D C S do ustawienia. Mamy oczywiście tutaj funkcję VOX, mamy mm, funkcję niani, także to też na plus. Także urządzenie dość ciekawe. I co? Tutaj mamy oczywiście przyciski funkcyjne. Właśnie tutaj mamy ten przycisk call, czyli Na, urządzenie nadaje nam taki sygnał, no, no i w drugim urządzeniu ten sygnał jest słyszalny. Yy, mamy strzałki do zmiany kanałów oraz poruszania się po menu. Mamy przycisk alarmowy. Yy, z boku urządzenia mamy przycisk P T T. Yy, przycisk P T T, poniżej mamy właśnie ten skrót mocy, czyli możemy sobie wybierać między niską a wysoką mocą, czyli dziesięć, dziesięć miliwatów bądź pięćset miliwatów. Z drugiej strony urządzenia mamy gniazdo akcesoryjne. Gniazdo akcesoryjne, także możemy tutaj stosować dodatkowo wszelakiej maści rodzaju łado-, mikrofonu słuchawki, mikrofonogłośniki, także jak najbardziej tutaj e, możemy mieć dodatkowe akcesoria. Antena, antena jest zintegrowana i antena jest dość pokaźnych rozmiarów, także to też będzie na pewno się przekładać na zasięg tego urządzenia. Z góry mamy fizyczny potencjometr do uruchamiania urządzenia oraz zmiany głośności. Tutaj poniżej wyświetlacza i tych klawiszy mamy głośnik. Głośnik też dość takich pokaźnych rozmiarów. Ogólnie też urządzenie jest sporych rozmiarów. Bez anteny urządzenie ma dwanaście przecinek sześć centymetra, także sporo. No z anteną no to już zdecydowanie więcej, bo antena to jest gdzieś około siedemnastu centymetrów. Także czuć to urządzenie w dłoni. Czuć, że mamy sprzęt dość dobrej jakości. Te plastiki też całkiem przyzwoicie. Tutaj wszystko jest spasowane, nic nie lata, nic nie trzeszczy. Także tutaj też na plus, jeżeli chodzi o wykonanie. Co do samego głośnika, głośnik bardzo głośny. Dobrze, dobrze tutaj z tego głośnika słychać. Audio głośne, wyraźne, nawet na zwiększonej głośności na maksa też tutaj bardzo fajnie słychać na tym urządzeniu. Także to też na plus. Jeżeli chodzi o audio, czyli audio modulacja podczas nadawania, też całkiem fajnie słychać. Takie audio, powiedziałbym, z przewagą średnich tonów, ale to dobrze, bo przy niskim sygnale ta modulacja będzie się po prostu lepiej przebijać. Także tak to wygląda. Tutaj od spodu mamy właśnie te piny do ładowania urządzenia. I co? I to chyba tyle.
Co do samego działania urządzenia, bardzo fajnie działa, całkiem przyzwoity zasięg. Testowałem to urządzenie między jednym a drugim takim sprzętem w terenie takim, powiedzmy, mieszanym, czyli to nie był teren zupełnie otwarty, jakieś góry, tylko powiedzmy teren wiejski i było słychać trzy kilometry, była jeszcze łączność, także myślę, że w takim terenie górzystym, otwartym łączność będzie zdecydowanie na większą odległość. No i tak jak wspomniałem, audio z tego głośnika całkiem fajne, głośno słychać wyraźnie, bez najmniejszych problemów, także i czułość też tego urządzenia, o tutaj jeszcze muszę nadmienić, czułość urządzenia wydaje mi się, że też jest na bardzo dobrym poziomie ze względu na to, że naprawdę jak byłem na górce, to z dalekich odległości było słychać stację bez najmniejszych problemów, nawet tam powiedzmy około stu kilometrów słyszałem i to nie z jakiejś wielkiej góry, tylko tak powiedzmy tam jest chyba trzysta sześćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza i było słychać stację z Katowic, także powiem Wam szczerze, że fajnie to działa. To tyle, jeżeli takie urządzenie by Was interesowało. Oczywiście link do urządzenia znajdziecie pod filmem. Jeżeli materiał się podobał, ewentualnie jeżeli byście chcieli jeszcze jakieś dodatkowe informacje na temat tego urządzenia, to piszcie w komentarzach, być może uda mi się kolejny materiał skręcić na ten temat, na temat tego urządzenia. Tymczasem dziękuję za poświęcony czas, pozdrawiam i do następnego spotkania i do usłyszenia. Cześć!